Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj prosty, szybki przepis. Będą to domowe wafle czekoladowe. Jeżeli jesteście ciekawi, jak one wyszły, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania wafli czekoladowych będziemy potrzebowali jedną kostkę margaryny, jedną szklankę cukru, 1/2 szklanki wody, 3-4 łyżki kakao, 2 szklanki mleka w proszku oraz jedne wafle tortowe. Rozpoczynamy przyrządzanie naszych wafli. Na początek musimy przygotować tak zwaną płynną bazę, czyli wrzucam do misy mojego urządzenia jedną kostkę margaryny. Ja kostkę margaryny pokroiłam w mniejsze kosteczki, żeby łatwiej się było rozpuszczać. Do tego dodaję cukier, następnie kakao oraz wodę. Zamykam teraz pokrywę i tutaj będziemy ustawiali swoje parametry. Wybieram programy, gotowanie według własnych ustawień, temperatura 100 stopni, czas 8 minut, prędkość 2. Obroty w prawo i startujemy. Po 8 minutach nasza masa powinna być już zagotowana, margaryna rozpuszczona i składniki powinny się dokładnie ze sobą połączyć. Także zaraz zobaczymy, czy tak właśnie się stało. Otwieram. Jak możecie zauważyć, masa się zagotowała, wszystko się ładnie rozpuściło, mamy taki płynną masę. I teraz to zostawiamy na około 5-10 minut do przestygnięcia, ponieważ w tak gorącą masę nie możemy wrzucić naszego mleka w proszku, tylko musimy poczekać, aż ona trochę przestygnie. Także wracamy, jak masa się ochłodzi. Nasza masa już dostatecznie wystygła, także teraz będziemy dodawać nasze mleko w proszku. Biorę przygotowane wcześniej mleko w proszku. Tutaj mam dwie szklanki. Wsypuję do masy. Ponownie zamykam pokrywę, ponieważ teraz wszystko musimy wymieszać. Ustawiam czas 30 sekund. Prędkość 7. I mieszamy.
Mieszanie naszej płynnej masy i mleka w proszku właśnie dobiegło końca. Otwieram. Ja już widzę, że masa jest takiej konsystencji, jak powinna być. To jest taka bardzo gęsta śmietana, jak widzicie, mam na łopatce. Dopiero jak delikatnie uderzę, to ona spływa. Taka właśnie powinna być. Także teraz przenosimy się na dół i będziemy przekładać wafle. Ja już rozpakowałam swoje wafle z paczki. Jak widzicie, ja mam 5 wafli, czyli 4 z nich będę smarowała. Masa, którą przygotowałam, musi wystarczyć właśnie na 4 porcje smarowania. Co istotne, wafle mają taką grubszą część, gdzie mamy głębsze rowki oraz tą drugą, ja Wam może na bok, na górę położę, gdzie te rowki są zdecydowanie płytsze. Smarujemy na tej części, gdzie mamy właśnie te płytkie rowki. Ja to robię tak, że biorę paczkę wafli, obracam, trzymając jeden na drugim wszystkie smaruję. Biorę moją masę i około 1/4 czekolady wykładam na pierwszy wafel. Nie zrażajcie się, i tak zawsze jedna warstwa będzie grubsza, ewentualnie ta ostatnia będzie najcieńsza. Masa wyłożona, muszę ją teraz dokładnie rozsmarować po całym waflu. Ja robię to przy użyciu takiej szpatułki, oczywiście możecie to nożem, czym jest Wam wygodnie. Zapraszam. Mamy małego pomocnika, który bardzo lubi suche wafle. Zapraszam Was serdecznie do dołączenia do naszych grup na Facebooku oraz na nasz profil na Instagramie. Tam możecie nas zaobserwować. Wrzucamy zdjęcia potraw i dań, które przygotowujemy. Jak widzicie, masa bardzo ładnie się rozsmarowuje. Pamiętajcie, aby też dokładnie posmarować nasze brzegi, inaczej na brzegach wafle będą niezlepione. Dokładnie po całości rozsmarowuję. Teraz skupiam się na właśnie brzegach, które mi pozostały. Wszystko rozsmarowane. Biorę kolejny blat. Nakładam go na górę. Spasowuję oczywiście z tym poprzednim, żeby było równo. Delikatnie dociskam i ten krok, który wykonywałam przed chwilą, powtarzam na tym waflu i na dwóch pozostałych. Mój ostatni wafel posmarowany ostatnią partią kremu. Biorę teraz Piąty suchy wafel. Przykrywam. Dociskam. I teraz bardzo ważna część. Wafle musimy odpowiednio dociążyć po całości. Ja do tego użyję takiej dużej deski. Nakładam na tą deskę jeszcze tutaj śmiało możecie coś ciężkiego postawić. My na pewno zaraz coś dołożymy. Na przykład naszego Lidlomixa. Śmiało się sprawdzi, żeby to wszystko równo nam dociążyć. I takie wafle zostawiamy, no tak myślę, na minimum godzinkę, żeby one nasiągły tym kremem, żeby się ładnie zlepiły. Po tym czasie wrócimy do Was z gotowymi wafelkami. Nasze wafle już gotowe. My kroimy, jak widzicie, najpierw długie paski. I teraz pod kątem i wychodzą nam takie ładne, kształtne rąby. Tutaj już na talerzyku pokroiłam kilka wcześniej. Dokładam teraz resztę. Nie musimy od razu całości kroić. Możemy dalszą część zapakować w papier. Wafelki gotowe, skończone, tak się prezentują. Jeżeli chodzi o całość przepisu, jak widzieliście, był bardzo prosty, nieskomplikowany. Też cenna uwaga, jeżeli nie macie Lidlomixa, śmiało możecie przygotować pierwszą część w garnku, ostudzić, następnie za pomocą miksera dodać do tego mleko w proszku i razem wszystko połączyć ze sobą. Bardzo szybki i prosty przepis w przygotowaniu. Ciekawa alternatywa, jeżeli ktoś do Was dzwoni, że za chwilę do Was wpadnie na kawę bądź herbatę. Jeżeli macie wafle i pozostałe składniki, a warto się zaopatrzyć gdzieś tam sobie na dnie szuflady bądź szafki schować, 20 minut i macie gotowy deser. Także dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, subskrypcję. Do następnego i cześć!